Yo, siemanko, z tej strony LaGabriella, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Star Stable i będziemy sobie, jak już może się domyśliliście, będziemy sobie <clears throat> odbierać gońca runicznego, na którego zbieram od października. Dlaczego tak długo, nie mam pojęcia, bo jakaś to tak wyszło, no bo nie, nie robiłam tej duszy codziennie, tylko tak właśnie od jakoś siedemdziesięciu tysięcy policzyłam sobie i wyszło mi, że <clears throat> zostało mi tam chyba dwa, nie, nie, trzydzieści coś dni, więc zaczęłam ją robić i no oto tak jak widzicie, za chwilę będziemy mieli tego tutaj małego gońca. Znaczy nie, że on jest jakiś mały czy coś, ale dobra, może ja już nie gadam, tylko zabierzmy się w takim razie za ten trening. I niestety yy, mamy ten trening i ja go po prostu nienawidzę. Nienawidzę tego treningu, ponieważ yy, z jakby paru powodów. Powodów. <clears throat> Po, po pierwsze, ten trening jest w ogóle bez sensu, ponieważ no jakby stajemy sobie na jednym znaczku, czy tam symbolu i to, to tyle. I jakby ja wiem, że ten trening jest w ogóle taki, wiesz, wiecie, też mało wymagający, ale no jednak on jest taki po prostu nudny. I no po prostu jest bardzo nudny i dlatego ja go tak nie lubię. Nie wiem, jak wy możecie też napisać, czy ten trening lubicie, czy za nim nie przepadacie, bo ja osobiście <clears throat> go nienawidzę. Tak, nienawidzę tego treningu, ponieważ jest on taki dziwny. No ale na szczęście już za chwilę jakby go skończymy, bo zostało nam jeszcze tylko cztery te znaczki, czy tam symbole i będziemy mieli gońca. Od razu też mówię, że jeśli ktoś jeszcze jakby nie ma gońca albo nie ma duszy, to zalecam tego odcinka, odcinku albo odcinka nie oglądać, ponieważ no, może sobie tutaj dosyć dużo zas-, zaspoilerować. Od razu też mówię, że ja nie, nie, wie, nie wiem, jak to będzie wyglądać, bo nie oglądam sobie takich filmików, ale bardzo, <clears throat> bardzo mnie to kusiło. I mam nadzieję, że to nie będzie tak, że my skończymy tę z duszy, a nad tym koniem się pojawi taki pieniążek, że możemy go kupić za na przykład dziewięćset coś starcoinsów, bo aktualnie starcoinsów przy sobie nie mam. Znaczy, no troszeczkę mam, ale no, wiecie, za dużo to też nie jest. No ale za to w sumie nic nie kupię zbytnio ciekawego, z taką ilość małą. Ale dobra. Odblokowano nową nagrodę. I to jest ten moment, w którym będę odbierać gońca runicznego. Nie, nie mam pojęcia jeszcze, jakie imię mu dodać. Nie wiem, jakie, jakie mu imię dać. Naprawdę nie mam pojęcia. Ale no dobra, odblokowano nową nagrodę. No i dobra, idziemy go w takim razie odebrać. Też to mnie za duży właśnie robiłam, robię na Andaluzie, ponieważ ponieważ z nim zaczęłam to robić. Ja, ja, ja się mega cieszę po prostu, bo wiecie, <clears throat> Bo jakby, no, na tego gońca trochę zbieramy, ale dobra, nie przeciągajmy, tylko go odbieramy. No i dobra, mamy tą piękną animację. Dobra, mamy osiągnięcie Dream Fighter. Yy, ukończ z duszy z Raihaną. W ogóle ratowanie Anny miałam wtedy, a to znaczy, <laughs> nieważne. Okej. Wszystkie te starania udało się to zrobić. Mam tutaj y, zadanko z Raihaną. No i dobra, zobaczymy. Aha, okej, muszę zsiąść z konia. No to zsiadam w takim razie. <clears throat> No i dobra. Jestem pod wrażeniem. Więź pomiędzy tobą a twoim koniem jest tak silna, że prawie widać bijące od ciebie światło Aiden. Gabriel, jesteś prawdziwą mistrzynią tego stylu jazdy duszy. Masz ochotę na małą ceremonię ukończenia treningów? Ile? Co? Czekaj, co? Dobra, wygląda to bardzo ładnie. Naprawdę, wygląda to pięknie. pięćset szylingów, pięćset P D, pięćset P dla konia. To jest, to jest naprawdę wow. No dobra, ale <laughs> zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że, że się zaskoczę tym. Okej, rozumiem, że tu wszyscy dosłownie się zebrali. O, jestem ja. I mój konik. Andalus. Okej, idziemy sobie. Wygląda fajnie, jak ja idę, on idzie za mną, znaczy przy mnie. Fajnie to wygląda, naprawdę. Okej. Są tutaj Linda, Alek, no wszy... Tam, tam się coś zbugował, ale wszyscy tutaj są ogólnie. Farah, Farah, ona miała Farah. <clears throat> Dziękuję wszystkim za przybycie. Dziś mamy, mamy wielki dzień. Druidzi, jeźdźcy duszy, a przede wszystkim Gabriel. Hurra, nasz Gabriel. Cicho. Nic nie poradzę, że się, że się rozklejam. Gabriel przez długi czas ciężko trenowała pod moim nadzorem, szkoląc się w jeździe duszy. Na początku nie zdałyśmy się zbyt dobrze. Teraz jednak mam wspaniałą przyjaciółkę, która bardzo mnie inspiruje. Dziękuję za to, że tak ciężko pracujesz, by chronić Jorvik. Widziałem, jak Gabriel i Cinnamon Cookie przekształcili swoją więź w coś potężnego i magicznego. Razem opanowali jazdę duszy. Gabriel i Cinnamon Cookie zasłużyli na oklaski. Je, a... Sama sobie klaszczę. Fajnie. Y. Okej. Okej, dobra. Przez te wszystkie miesiące nauki jazdy duszy, Gabriel udowodniła, że zna ścieżki, którym podąża druidzi Jorviku. Podążają druidzi Jorviku. <clears throat> Dziękuję za magię daru Aiden. Chcielibyśmy dać naszej drogiej przyjaciółce możliwość nawiązania więzi z koniem, który jest dla druidów ba- bardzo ważny. Z gońcem runicznym. Nie mam pojęcia, jak jego nazwę. Naprawdę, nie mam pojęcia, jak jego nazwę. Jeszcze po prostu tego nie wiem. Piękne. Jej, te kwiaty. Aha, myślałam, że to dla mnie są te kwiaty. Jej, wszyscy się cieszą, super, wspaniale. Okej. Co dalej będzie?
<gasps> Wybierz imię dla tego konia, co? O kurczę. Dobra, no to teraz pora wybrać w takim razie imię dla niego. Myślałam coś na, mm, nie wiem, yy, hmm, kurczę, może coś na D. Tak właśnie mi się na D coś kojarzy z nim. Więc może Dream... Może dobra, może niech będzie coś z Dream. Dry, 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 dry. O. Dream. I teraz niech będzie Dream. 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 Kurczę, co może być z Dream? Dream Champion? Nie, tak mi nie pasuje. Dobra, niech będzie w takim razie Dream, Cham- Dream Champion. To było Champion. Dream Champion. Okej. No, dobra, no to co? Okej. Okej. Dobra, to co się stało? Halo? Gdzie, gdzie, gdzie są wszyscy? Halo? To wszyscy się teleportowali gdzieś chyba. Um, co się stało? E, ja to będę dostałam, czy nie? <laughs> Ej, ale tak totalnie, co się stało? Dobra, nie wiem, biorę sobie, biorę sobie podwózkę od razu do stajni i idę po gońca w takim razie od razu. Bo naprawdę to jest y, bardzo fajny <clears throat> moment, więc tak. Idziemy sobie w takim razie y, do stajni. No i dobra. Idziemy od razu po gońca. Dobra, cyk. <clears throat> No i co? Ej, bo tak szczerze to ja nawet nie wiem, czy ja to będę dostałam, nie? Ja muszę sobie to zobaczyć na filmie, ale najpierw sobie zdejmę sprzęt z konika. Konia. E, Andaluzie, nie wiem, czy ty cokolwiek dostałeś, ale... Ale chyba tak, ja nie wiem, bo ja nawet na to nie zwróciłam szczerze uwagi. Dobra. E, więc gdzie on jest? Dobra, jest tutaj, widzę go. Tutaj jest, ale myślałam, że on będzie... Nieważne. Dobra, weźmiemy sobie ciebie za... Yy, za... Za... Dobra, weźmiemy ciebie za... Za... Dobra, za... Za, za ciebie. Dream Champion, cześć! Cześć, mały. No naprawdę, to już jest ten moment w ogóle, który jest taki... Jaki on ma podkowy? Aha, dla początkujących. No dobra, no to sobie od razu... Aha, dobra, najpierw muszę je tutaj przenieść. Mogę je sobie... <clears throat> Okej. Więc założę sobie na... Yy, nie wiem, ten sprzęt. A, nie może mieć owiek. Okej.
Uuu, jest mały goniec. Znaczy mało, nie jest mały, ale no. <laughs> Kurczę, no naprawdę, koń za darmo to, to jest coś. To jest coś. Za chwilę sobie jeszcze jego animację, bo znaczy, ja się postaram teraz nie patrzeć. Wiem, że on ma mniej więcej takie chyba jak Szwed. Ale nie wiem, kurczę, czemu, czemu on ma taki ogonek? Zobaczymy, czy da się mu grzywę zmienić. Dobra. Więc tak, pierwsza tutaj mamy stępik. No i stęp jest taki jak stęp, jakby, no, stęp jest taki normalny, że tak powiem. Kus. No, kus jest taki też, wiecie, taki tradycyjny, nie jest to nic nowego, bo dużo koni ma taki, takie animacje. Dalej mamy galop, no i galop jak galop, jakby nic tutaj się specjalnego nie dzieje, ale fajny jest ten koń, naprawdę. Taki gruby, trochę taki globsik, ale, ale trudno. Dalej mamy ten tutaj szybszy. Tu mi się wydaje, że on tak jakby się trochę baguje w tym galopie wyciągniętym, tak? To jest galop wyciągnięty chyba. Tak jakby się trochę bagował, ale trudno. No i cwał. No i cwał to jest cudo. Ja po prostu kocham ten cwał tych Szwedów, bo to też Szwed, tak. Po prostu jest zajebisty. On jest naprawdę zajfajny. Skok. Dobra, za chwilę zobaczymy sobie skok. Jeszcze z tego wolniejszego. Nie no, skok jest git w sumie, taki jak skok. Nic też zbytnio specjalnego. Aha, jeszcze szybkie zatrzymanie. Okej, no szybkie zatrzymanie jest spoko. Cofanie. Okej, patrzy się rzeczywiście trochę. Dębowanie. No, dębowanie takie, no, takie normalne, takie jak też ma fiński. Specjalnych animacji jeszcze nie posiadasz, tylko zobaczę. Nie, nie można mu zrobić. Dobra, to jeszcze tylko jestem bardzo ciekawa tej grzywy całej, czy mu grzywę można zmienić. Zobaczę sobie też, czy mi się jakieś zadanko odblokowało, coś gdzieś było? Nie, chyba, chyba raczej, yy, chyba raczej nie, nie, nic nie ma. <clears throat> Tylko reputacja, ale to reputacja była wcześniej. No i co? No i mam w takim razie gońca. Kurczę, ten ogon. Naprawdę ten ogon mnie tak irytuje. Kto to wymyślił? Nie wiem, kto wymyślił ten ogon. Ale on jest naprawdę bardzo wnerwiający. Ale trudno, no w końcu to jest koń za darmo. No naprawdę ładny jest ten goniec, podoba mi się. Szczególnie te znaczki. Co to w ogóle za znaczek? To jest jakiegoś konia chyba. No. Tak, to jest jakiegoś e, konia tutaj znaczek. Tutaj to, to jest... Kurczę, no ładny jest ten goniec, ładne ma te znaczki przede wszystkim. No i dobra, szczerze obstawiam, że nie będzie można.
Można, ale nic nie ma. Okej, czyli rozumiem, że można, ale jakby nie ma żadnej fryzury. Nie, nie ma nic, no dobra. No więc tak, jeśli chodzi tak naprawdę... Aha, jeszcze tylko sobie pojadę do stajni szybko, żeby, żeby jakby zobaczyć, zrobić sobie, zrobić sobie tego gońca z tym sprzętem. Mam nadzieję, że ja tego sprzętu nie zgubiłam. Ale ja go, ja obstawiam, że ja ten sprzęt zgubiłam, ale trudno. No to zobaczymy w takim razie. Bo czy mam nadzieję, że ja tego sprzętu nie zgubiłam, bo jakby no było trochę słabo. Ale dobra, zobaczymy. Tak na pewno wiem, że tej kamizelki tej nie będzie, co nie? Pewnie ona tu gdzieś jest, a ja pewnie jestem ślepa i nie widzę, więc... Yy, więc dobra, zobaczymy. Okej. O, mamy, dobra. Potem sobie tu wszystko, to są też te buty. Tak. Dobra, i teraz ja muszę poszukać reszty. To są te spodnie. Tak, mamy tutaj. <clears throat> Kask. Nie, kask właśnie. Czy był jakiś kask do tego? Nie, właśnie kasku chyba nie było, no ale trudno. No to teraz jeszcze tylko sprzęt trzeba wziąć. I sprzęt, który, który gdzieś mi <laughs> chyba się zgubił, ale muszę go poszukać. Więc tak, to jest na pewno... To jest to ołowie, okej. Okay. Dobra, to sobie przełożę to ołowie, bo wiecie, żeby potem mi się tu nic nie zgubiło. Też sobie przełożę, żeby to też mi się nie zgubiło czasem. I te spodnie też sobie przełożę tutaj. Dalej mamy sprzęt. No to sprzęt mamy tak, ten czaprak, to jest chyba ten. Tak, to jest taki, taki po, trochę poszarpany. Dalej mamy takie siodełko. Coś mi tu w ogóle w tym sprzęcie w ogóle mi tutaj nie pasuje, ale okej. Mamy siodło. My, czekajcie, była do tego jakaś czapka? Czy coś, bo... Czekaj, była na pewno jeszcze jakaś torba chyba. Okej. Jest torba, są czarne rękawiczki. Niebieska kamizelka, no i przydałby się chyba jakiś taki <clears throat> czarny kask do tego wziąć, bo e, wydaje mi się, że było tylko było tylko takie coś na głowę, o właśnie. Ale to żadnych nie ma statystyk, więc no troszkę słabo, że tak powiem. No to weźmy sobie jakiś w takim razie kask. Taki czarny, no dobra, no tutaj chyba będzie pasować. No tak. E, no powiem wam, że nie wiem, co tu się stało, ale czemu tutaj wszystko jest brązowe i nagle ta <laughs> kamizelka jest niebieska. Nie wiem, kto to wymyślił. Ale weźmiemy sobie jakiegoś zwierzaczka brązowego, powiedzmy tego.
Weźmy sobie go torbę, no ładnie pasuje. I teraz tak, bo wiem, że na globalnym jest taka kamizelka jakaś brązowa chyba. No właśnie, czemu na przykład taka nie mogła być? Albo chociażby taka, nie wiem, no ale kurczę, no przyznacie, że jakby brązowa kamizelka by lepiej wyglądała. Też nie wiem, czy ja chcę na nią marnować starcoinsy, bo wiem, że w tym sprzęcie i tak nie będę jeździć, więc sobie jej nie kupię, ale powiem wam, że ten sprzęt wygląda trochę dziwnie <laughs> z tą kamizelką, naprawdę. Czekajcie, zobaczcie, czy mam jakieś takie brązowe ubrania. No chyba, że to bym założyła zamiast tego, ale to i tak wiem, że w tym nie będę jeździć. To pasuje chyba nawet. Też, że trochę kolorem odbija, ale nawet y, pasuje. Dobra, no to w takim razie tak się prezentuje goniec ze sprzętem i z kotem, który nie jest nawet od tego. Y, no i co, tak naprawdę jeśli chodzi o ten odcineczek, to by było na tyle. Mamy gońca, który na pewno niedługo zawita do nas na piętnastym poziomie, bo muszę go jeszcze wytrenować sobie. No wygląda ładnie, ogólnie jest ładny, podoba mi się, tylko szkoda, że z tym sprzętem, że on nie jest taki jakiś, wiecie, bardziej mm, dopasowany, typu, że wiecie, kolorystycznie to pasuje i w ogóle. Ja nawet nie zauważyłam, jakie ja mam rękawiczki. Myślałam, że mam te, wiecie, normalne, ale dobra. Przebiorę się tylko jeszcze, że tak powiem, w normalne rzeczy. Te takie moje na co dzień, które nie mam pojęcia, gdzie zostawiałam swoją drogą. Ale wiem, że kask zostawiałam na pewno tutaj. I sprzęt, który zostawiłam. Nie mam pojęcia gdzie, więc trzeba będzie poszukać. Yy, to jest, nie, czekajcie. Yy, o głowie mam czaprak, yy, tutaj siodło i, i torba, która nie jest jakoś super potrzebna, którą mam chyba w ekwipunku. Yy, tak. No i co, to dla tak naprawdę byłoby na tyle, jeśli chodzi o tego y, gońca. Y, jest bardzo ładny, fajny jest ten goniec. Podoba mi się, na pewno będę sobie na nim często jeździć. Chyba, nie wiem. No i co? No i to tak naprawdę byłoby na tyle, jeśli chodzi o, o, o ten odcineczek. Trzymajcie się, do zobaczenia i pa!